Siema wszystkim, tu Palar, witam was w kolejnym odcinku naszej przygody z Pokemonami. Znowu zacząłem tak jak ostatnio po polskiemu zamiast po polsku. No i wkraczamy do lasu Inhore. Tutaj o, jakiś Combee lata, ale to nie jest Combee, o którego chodziło Jessice. Czy coś jeszcze tutaj mamy? Nawet nie pamiętam za dobrze tej mapy. O, jest następny Pokeball. I co nam tutaj wypadnie? O, ta cholera wstrętna. No ale łapać tego nie będziemy, bo nie jest mi do niczego potrzebne. Co to? Super Potion. No przyda się. Ale jakieś bole by się bardziej przydały. Tutaj nie ma żadnych takich Pokemonów, które chcę mieć aż tak bardzo w teamie. Nawet na stan obecny, więc na razie będziemy po prostu je mijać, olewać i zajmiemy się trenowaniem i walką z trenerami. A tutaj jest pierwszy. Tam już widzimy, tam Kenta na nas czeka na moście. Ale najpierw, żeby do niego dojść, to musimy tutaj pokonać 5 Pokemonów tego trenera. Metapod. No to będzie szybkie. Doskonale, co my tutaj jest level. Następny będzie znowu Metapod. No to może Starawię teraz wypróbujemy. Niech się coś popisze. Oczywiście najlepiej ataki typu latającego na robale. O i Expik też ładny. Kaskun. Kaskun to jest inna też takie metapodobe dokładnie. Nigdy nie potrafiłem tego Wumpra zrobić, żeby ewoluował mi w tego fajnego motylka. Zawsze mi wychodziła ta ćma. No i widać, że się postarał Weasley, żeby robiąc tego moda, żeby haka, żeby szybko level wbijać. To jest bardzo przydatne, zwłaszcza że pierwszy lider ma Pokemony na poziomie ponad 20.
Aha, czyli... Nie wiem, można wziąć, może się przyda. Zobaczymy, jak to dokładnie będzie działać. Muszę mieć mniej HP od przeciwnika, żeby to było mocniejsze. A co to za Pokemon? Nie mam pojęcia, co mi teraz wyślesz. A, ewolucję tej cholery wkurzającej. Krytyczny, super efektywny i się składa na hita. No i zatruł mi go, fuck this shit. Kajo pokonany. Czy ja mam antidotum? Czy ja mam antidotum? Ważna rzecz, czy ja mam antidotum? Mam full restore, no dobra. Zaszaleję. Idziemy dalej. Cześć Palar, spotykamy się po raz kolejny, tak jak obiecałem. Dawaj szybką walkę. Jestem silniejszy, niż ci się wydaje, że jestem. No to lecimy, sprawdzimy, jak jesteś silniejszy. Kenta chce walczyć. Budew. O, doskonale. Pierwszą wystawia roślinkę na mojego Charmeleona. O, nawet przetrwał atak. No to Scratchem go dokończymy. Co by nie marnować emberów, bo jeszcze nam się w tym lesie przydadzą. Następny będzie Totodile. Na Totodile'a wykorzystamy Pikachu czy Snowera? Snowera. Wolę Snowera, to on będzie ze mną do końca gry. No, to jest wada Snowera, że on jest dosyć powolny. O, on ma ten. Nie wiedziałem, że on ma z pasywy to trucie. Przyda się na pewno. No nie złożył się na jednego hita, jaka menda. Tutaj też jest fajnym Pokemonem. W ogóle pierwsze dwie generacje były najlepsze. Trzeciej to tak jeszcze było spoko, ale później od czwartej w górę to słabo. I Magby, czyli Pokemon ognisty. Oczywistym wyborem będzie Wooper, kanapka i Water Gun. Dwa Water Guny i po sprawie. O, nawet więcej niż dwa. Nie, zatruje mi go. Fuck.
A jednak nie, uff, już myślałem. Ale przy okazji ogarnąłem, że ataki trujące nie są zbyt efektywne na ziemne. Muszę o tym pamiętać, choć pewnie i tak zaraz zapomnę. Magby pokonany, Kenta również. Dawaj, Kasiura. Bardzo dobra walka. Masz naprawdę, jesteś utalentowany i dobrze wyszkolonym trenerem. Aj, Kasiurka ładna. Dobrze, będę trenował więcej, żeby móc cię pokonać. Czekaj i zobaczysz, jaki będę silny następnym razem. No, zobaczymy, zobaczymy. Mogę już iść? Jeszcze nie mogę, o, już mogę. Gdzieś tutaj powinienem wędkę zostać, która łowi Magikarpie. A następny młocik na naszej drodze. Op Magikarpie, op, splash, splash, splash. Jonas, Jonas Brother nas tutaj atakuje, chce walczyć. Co by mu tutaj... Zobaczymy, ile Scratch zada damage'u. Zmniejszył mi celność, cholera jedna. Nie chcę marnować emberu, bo w końcu jesteśmy w lesie, gdzie jest pełno Pokemonów, robaków i ogień jest cholernie efektywny. 19 level, elegancko. Blitz, Blitz to jest ta żyrafa. Łupia, no to Wooper. Zdecydowanie Wooper. Muszę jeszcze ogarnąć, jakie pasywy mają te wszystkie moje Pokemony. Bo jakoś się w to nigdy nie wgłębiałem. I Shinx, czyli następny elektryczny. Tam zmniejszył mi trochę ataku, ale i tak używam na Wooperze tylko special ataku, więc w ogóle mi zwykły atak nie jest potrzebny. To znaczy mam tam slam, ale nie korzystam z niego. Znaczy nie wykorzystam na Shinxie, bo sporo Pokemonów elektrycznych ma taką pasywę, że jak dostaną obrażenia fizyczne, to paraliżują przeciwnika. Co nie jest za fajne, ja już nie wiem, ile nagrywam, straciłem poczucie czasu. Ale około 10 minut. I Wurmple, czyli robak, to może teraz Staravia.
Stara wiater... Nie, nie ten atak, cholera. Zmniejsza atak przeciwnika. A Wing attack i będzie Jonas Brother pokonany. Jonas Brother. Młodzik Jonas pokonany. Jesteś dobrym trenerem i twoje Pokemony są silne. No wiadomo. Coś tu jest? To jest dużo znajdziek. A jednak nie ma. Tym razem. Ale ogólnie w tej grze jest dużo znajdziek. A tutaj na razie nie wejdę. O, znalazłem wściekłe Combee, czyli te, o której chodziło... O, wywaliły mnie. O które chodziło Jessice. Dobra, tu nic ciekawego. Nic ciekawego. Trenerka. Lace chce walczyć. Glamo. To nie jest czasem Dark, to jest chyba Pokémon Dark. Nie pamiętam, co jest dobre na Dark. Chyba Robale są dobre na Dark, których nie posiadam. No, a jaka menda? Na jakim low? Dobra. Zdychaj. Shinx, czyli znowu ten dość popularny wśród tych trenerów elektryczny. Dwa mudshoty i po sprawie. A on się ładuje, ładuje, żeby mieć potężniejsze ataki elektryczne, a one nic mi nie robią. Jednak tackle użył po wyczarżowaniu się. Też jakiś sposób. Każdy walczy jak lubi. Jeszcze jeden Shinx, to może teraz miałem Swoopera. Co by tutaj może Scratchy chwilę niech powalczy. Choć to będzie chyba pierwszy Pokémon, którego się pozbędę, jak złapię coś ciekawszego. Ale na razie jest to niech... No w sumie też jestem geniusz, zaraz mi go sparaliżuje, znając życie, i jeszcze atak mi zmniejszył. Tutaj Headbutta, to jest najmocniejszy atak. O, chociaż nie paraliżuje. No, świetnie. Pidove, Pidove, Pidove to jest ptak z tego co pamiętam. Także Pikachu.
Tak jest, dobrze pamiętałem. Wow, ładny damage sadzi. No ale ten spada na hita. Lais pokonana. Tak, wszyscy mi to mówią, że jestem świetnym trenerem. O, Ultra Ball. A ty kim jesteś? Jajogłowy. Wow, Metapod. Nie chcę cię. Następny trener, oczywiście, że sobie nie odmówimy walki z nim. Ta muzyczka jak jest tutaj, jak nas zahaczył, pojawił się ten znak zapytania. O, nie masz robaka. I była taka fajna muzyczka, która mi się kojarzy z starymi, dobrymi, nesowymi tytułami. No jeszcze czego? Jeszcze mnie hipnozować chcesz. Hipnotyzować. Robal. Często na nagraniach mówię właśnie zamiast po polsku, to po polskiemu. Czasami specjalnie, czasami jakoś tak na szybko chcę coś powiedzieć i wychodzą takie glicze językowe. Ale po to też to nagrywam, żeby trochę tak bardziej ogarnąć to, jak mówię. Gdy trzeba szybko coś powiedzieć, a nie ma czasu człowiek pomyśleć. Shinx. Ten to już ma różnorodne te Pokemony. Słaby z niego łapacz robali, skoro na razie tylko jednego robala nam rzucił. Mudshot. Oj, zaraz nam się mudshoty skończą. Madshoty. Mad, mud. Też nie jestem do końca pewny, jak to się powinno czytać. Niby to jest U, które się powinno czytać jako A. A Anglicy to różnie lubią czytać. Super efektywny. 253 expa. Zubat, Zubat, czyli trujący. Trujący i on jest chyba też latający. Także Pikachu. Bo na samą truciznę to ja nic nie mam. Chyba że lód robi coś truciźnie, ale nie jestem pewny.
Tak jest, super effective. O, jeszcze sparaliżowany, jak pięknie. Trochę mi życia wyssie. Quick attack, zrobimy quick attack. Kurczę, moje Pokemony zaczynają mi umrzywać. Trzeba je trochę podleczyć. Silcoon to jest Pokemon Robak. Już go dzisiaj spotkaliśmy, to jest ten kokon taki. A już mi nie pipiaj. Wiem, że mało HP miał Pikachu. Super efektywny. Jej. K pokonany. Ktoś jeszcze nam będzie stawał na drodze. Czy ten odcinek już mogę skończyć przy wyjściu z tego lasu? No, dziki Pokemon mi stanie na drodze. Caterpie. Ja nie mam Ultra Boli. Dwa, nie, to mi jednak na razie że chociaż w sumie... A dobra, złapiemy go sobie. I może zamiast Scraggy'ego to sobie Butterfree wytrenuję. Caterpie złapany. Dane do Pokédexu poproszę. Nie chcę imienia nadawać. Nie wiem, jeszcze się zastanowię, czy on zastąpi Scraggy'ego, czy nie. O. I nam się Ultra Ball zwrócił. Coś tu jest? Nie ma nic. Także na tym sobie dzisiaj ten odcinek skończymy. W następnym wejdziemy do Inhore oraz zajmiemy się wściekłymi Combee. O, tutaj jeden sobie nas taki lata. Mogę z nim coś zrobić? Bzy, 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 bzy. Nie mogę nic zrobić. Także dzięki za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Cześć!